Namaste, pozdrawiam Cię z Wietnamu i zapraszam na praktykę otwierającą biodra, na którą bardzo się cieszę, ponieważ uwielbiam to uczucie otwierania bioder. Uwielbiam otwierać biodra, ale wcale nie jest to dla mnie takie proste, a wręcz jest to jedna z najtrudniejszych, ponieważ moje biodra zawsze były naturalnie odkręcone w drugą stronę. Nie sądziłam, że kiedykolwiek będę mogła usiąść w pozycji kwiatu lotosu, czyli tym e, znanym jogowym siadzie, ale po regularnej praktyce w końcu stało się to możliwe i to była jedna z najpiękniejszych chwil w ogóle e, w moim doświadczeniu, w mojej historii praktyki jogi. Więc zaczynamy. Dzisiaj właśnie jeszcze powiem Wam taką historię. Przed chwilą byliśmy świadkami, jak jeden z panów tutaj lokalnych wdrapał się na palmę i zrywał z niej kokosy. <laughs> Niesamowite. Jeżeli on był w stanie to zrobić, to my jesteśmy w stanie otworzyć biodra, czyż nie? Okej, zaczynamy. Zaczynamy od prawej nogi i delikatnie otwieramy biodro do prawej strony. Jeżeli to jest dla Ciebie proste, to możesz włożyć stopę w lewy łokieć i w ten sposób objąć całą łydkę, przyciągnąć do siebie i delikatnie otwierać do prawej strony. Jeżeli chcesz coś pomiędzy, przedramienia włożyć pod łydkę i w ten sposób przyciągać ją do siebie. Więc wybierz odpowiadającą Ci wersję i otwieramy biodro do prawej strony. Wyczuj swój zakres ciała, znajdź swo-, swoje, swój limit i jeżeli wszystko jest w porządku, to spróbuj z każdym ruchem trochę mocniej otwierać jeszcze bardziej nogę do prawej strony. Ok, wystarczy. Odkładamy i zabieramy się za lewą. To samo. Na początku, by sprawdzić zakres, możesz zacząć od takiej lekkiej wersji, po prostu zła-, łapiąc się za stopę i otwieramy do prawej strony. Po jakimś czasie, jak jest w porządku, to otwieramy jeszcze bardziej. Ja przytulam swoją łydkę, to najbardziej lubię. Ta pozycja, mm, możesz ją nazwać pozycją niemowlęcia, boba, bobasa, bo dokładnie tak to wygląda, jakby <laughs> nasza noga zamieniła się w małe dziecko i kołyszemy je. Kołyszemy niemowlę.
Jeszcze troszkę. Poczuj przyjemność w tym ruchu. Możesz wolniej lub szybciej to wykonywać. Dobra. Wystarczy, odkładamy i teraz przechodzimy do bardziej statycznego rozciągania, więc usiądź sobie na macie ze skrzyżowanymi nogami w takiej formie, jak, jaka Ci pasuje, czyli możesz usiąść w pełnym lotosie, możesz usiąść w półlotosie, czyli kładąc sobie jedną stopę na jedno kolano lub po prostu nogi, obydwie stopy dotykają maty luźno na macie. Ja bardzo lubię ten siad, ponieważ będziemy wykonywać skłon do przodu. Ręce do góry, wdech i powoli z wydechem schodzimy niżej i niżej. Powoli nasz tułów zaczyna napierać na nogę. Kiedy jesteś już wystarczająco nisko, możesz totalnie opuścić również głowę do dołu i się zrelaksować w tej pozycji. Oddychaj głęboko przez nos. Wdech i wydech. Poczuj, jak z każdym wydechem Twoja noga jeszcze mocniej się otwiera, mocniej czujesz rozciąganie bioder. Niech z wydechem wychodzą z Ciebie napięcia. Możesz wyobrazić sobie, że oddychasz właśnie przez biodra. Bierzesz wdech do bioder i wydech z bioder. Wejdź lekko do góry i przesuń ręce do prawej strony. Przeciągamy się na prawą stronę i dociskamy bardziej prawą stronę. Po kilku oddechach zmień stronę i odłóż tułów na lewą nogę. Wracamy do centrum i powoli wchodzimy do góry, luz, wydech. Super. Świetnie, idziemy dalej. Usiądź teraz w pozycji motylka, czyli złącz nogi razem, stopy przed sobą. Trzymaj się za palce i powoli trzepotaj skrzydłami, czyli swoimi nogami do dołu. Teraz na chwilę zatrzymaj i poproszę Cię o aktywowanie mięśni swoich ud bez trzepotania, a staraj się jak najmocniej otworzyć siłą swoich mięśni nogi do boku.
Nie korzystamy teraz z dynamiki, a korzystamy z Twoich mięśni. Statyczne rozciąganie. Ok. I teraz czujesz to. Wracamy do trzepotania. Zaczynamy otwierać biodra do boku i możesz coraz mocniej. Staraj się wręcz kolanami dotknąć ziemi. Jeszcze mocniej. I z wydechem. I aktywuj swoje mięśnie. Dynamika plus mięśnie. Super. Wystarczy? Teraz dociśnij prawą stronę bardziej w dół, używając swojej ręki. Otwórz klatkę piersiową lekko do przodu. Możesz popatrzeć się do góry. I oddychamy. Zmieniamy na lewą stronę. Otwieramy przy pomocy ręki plus aktywuj swoje mięśnie. Poczuj całą nogę i pracujący pośladek. Spokojnie wdech. Jeszcze chwilka. Super Ci idzie. Cudownie. Wystarczy. Teraz mam dla Ciebie taką lekko hardkorową propozycję, ale jeżeli jest ktoś u Ciebie w domu, kto mógłby Ci pomóc i czujesz, że Twoje biodra są już nieźle otwarte, to możesz poprosić go, by usiadł za Tobą, na przykład na krześle lub na kanapie i powoli postawił swoje stopy na Twoich udach, napierając swoją masą ciała, pomoże otworzyć Ci bardziej biodra. A teraz idziemy dalej z naszymi ćwiczeniami. Poproszę Cię o wspięcie się na stopy i przejdziemy do pozycji Malasana. Jeżeli nie możesz odłożyć pięt na ziemię, to nie ma problemu, możesz zostać na palcach stóp. A jeżeli możesz odłożyć pięty, to proszę Cię bardzo, możesz też wziąć trochę większy rozkrok i otwieramy łokciami nogi do boku. Jeżeli masz ochotę, możesz poprzechodzić raz z prawej nogi na lewą, możesz wejść na palce. Ważne, byś cały czas napierał łokciami na swoje nogi. Uwielbiam tą pozycję. Oddychaj spokojnie i zrelaksuj się.
Po wykonanym filmiku daj mi znać w komentarzu, która z tych pozycji najbardziej Ci się podobała. Dobra, wystarczy. Odłóż teraz ręce przed sobą i powoli skieruj nogi do środka i z wydechem powoli wstajemy do góry. Super. Przejdź na początek maty. Wykonamy teraz sekwencję, która jest moją ulubioną, jeżeli chodzi o otwieranie bioder. Weź głęboki wdech i wyciągnij ręce mocno do góry. Z wydechem przejdź do skłonu, do dołu. Weź jeszcze raz wdech i wyprostuj plecy, popatrz się przed siebie i z wydechem opadnij zupełnie do dołu. Teraz odłóż obydwie nogi do tyłu i przejdź do psa z głową do dołu. Jest to Twój pierwszy pies z głową do dołu, więc poruszaj się, możesz zrobić to, na co masz ochotę, możesz poprzechodzić z jednej nogi na drugą, odstawiając raz jedną, raz drugą piętę. To też pomoże Ci rozluźnić i wyciągnąć tyły nóg. Możesz wejść wysoko na palce i odkładać je na matę. Kilka razy. Rozgrzewamy nogi. Teraz wyciągnij prawą nogę mocno do góry i zegnij ją w powietrzu. Pozwól jej otwierać się mocno za Twoimi plecami. Pozwól jej dosłownie opadać. Ok, wystarczy. Przeciągamy nogę do siebie i odstawiamy po zewnętrznej stronie rąk. Odkładamy lewe kolano na matę i wyciągamy prawą nogę do boku, odpychając ją prawą ręką. Uwielbiam to ćwiczenie. Możesz zostawić stopę na ziemi lub tak jak ja odchylić stopę i postawić ją na krańcu, na tej części <laughs> zewnętrznej stopy. Otwieramy i czujemy delikatny ból, ale jest to raczej taka, taki, takie przyjemne napięcie. Z wydechem opa, o, opuszczają nas wszystkie napięcia. Ok, wystarczy. Noga wraca i teraz wracamy do góry i przechodzimy do psa z głową. Do dołu jeszcze raz mocno noga do góry prawa i zgięta za naszymi plecami zupełnie opada. Super. Odstaw nogę na matę i powoli wyciągnij do góry lewą nogę. To samo.
Uginamy ją mocno i ciągniemy za plecy, za siebie. Oddychamy spokojnie. Patrzymy się za swoje kolano. Pozwalamy naszej nodze opadać. Ok. Wracamy na początek maty lewą nogą, odstawiamy po zewnętrznej stronie i lewa ręka pomaga nam w otwieraniu nogi do boku. Otwieramy również klatkę piersiową do przodu i oddychamy. Jeszcze chwilka. Głęboki wydech i wystarczy. Noga wraca do góry, do psa z głową, do dołu otwieramy mocno biodro za siebie. Ok, odstaw nogę teraz na matę, pozwól piętom opadać w dół. Weź oddech i teraz zrelaksujemy się. Odłóż kolana na matę i rozłóż na boki kolana i przejdź do pozycji dziecka. Jest to taka wariacja dziecka właśnie z kolanami otworzonymi na zewnątrz. Kilka oddechów. Super. Wracamy do góry. Teraz przechodzimy do jednej z najmniej lubianych i jednocześnie uwielbianych pozycji, czyli pozycji żaby. Nie jest ona łatwa, szczególnie na początku, ale gwarantuję Wam świetne efekty i będziecie się czuć po niej wspaniale. A więc, jeżeli masz śliską powierzchnię koło siebie, to wspaniale. Weź sobie jedną jakąś, może być to poduszka, może być to nawet skarpetka, jakiś kawałek prześcieradła czy kocyka. I jedno kolano ja zazwyczaj zostawiam na macie, a drugie odkładam poza matę i tym jednym kolanem ślizgam się do boku. Teraz nie mam śliskiej nawierzchni, więc zostanę na macie. Otwieramy <laughs> po prostu biodra do boku, ale co ważne, to Twoje nogi z Twoimi biodrami mają być w jednej linii, czyli nie przesuwaj ciała zbytnio do przodu. Druga ważna sprawa to Twoje uda z łydkami powinny być pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, więc nie otwieraj ich za bardzo do boku. Ok, jeżeli jesteś w tej pozycji, rozjedź się tyle, ile możesz, a następnie Jeżeli jesteś na tyle nisko, to odłóż łokcie na ziemię i cierpimy razem, by później czuć się świetnie. Z każdym wdechem możesz poczuć, jak napinają się Twoje mięśnie, a z wydechem uchodzi z nich całe napięcie i Twoje biodra mogą otwierać się jeszcze bardziej. Wytrzymaj ze mną, sprawdź ułożenie swoich nóg, jest wspaniale, wytrzymamy. I mniej więcej proponuję Ci zostać w tej pozycji tak nawet dwie minuty, jeżeli możesz, to trochę ponad dwie minuty. Co ważne, to właśnie to, że po, po dwóch minutach jedna minuta jest ok, ale jeżeli wytrzymasz dwie minuty, to wtedy naprawdę zaczynają da- dziać się cuda. Pamiętaj, by być łagodnym dla siebie i też nie przesadzać, także tam, gdzie czujesz się dobrze, gdzie nie cierpisz za bardzo, ale też czujesz, że coś się dzieje. Myślę, że jesteś w stanie już wyczuć, gdzie jest ta Twoja dobra granica, czyli wiesz, że nie przesadzasz, ale wiesz, że robisz coś dobrego dla swojego ciała, nawet jeżeli troszeczkę wydaje się, że są to tortury, to gdzieś w głębi serca czujesz, że jest to przyjemne. Jeszcze trochę wytrzymaj, naprawdę będzie dobrze. Bądź tutaj razem ze mną. Nagrywam dla Ciebie ten głos, ponieważ jesteśmy w Wietnamie i jest tutaj bardzo głośno, szczególnie że jesteśmy dość blisko ulicy i w Wietnamie jest pełno skuterów i wszyscy trąbią, ale dosłownie, dosłownie bez powodu, non-stop. <laughs> Jest to trochę denerwujące, no ale wiecie, co kraj to obyczaj, więc jeżeli byłeś w Wietnamie, to wiesz, o co chodzi. A my trzymamy dalej żaby, bo jesteśmy bardzo sumienni i wytrwali. Opowiadam Ci historię, byś zapomniał o tym bólu. Okej, wystarczy. Teraz jak wyjść z tej pozycji? E, proponuję Ci po prostu odłożyć klatkę piersiową do przodu. I teraz powolutku przyciągamy do siebie nogi. Uff, co za ulga, gratulacje! Słuchajcie, wytrzymaliśmy trzy minuty. To jest naprawdę super wynik. Teraz rozluźnimy się, a więc podeprzyj się najpierw na wysokości klatki piersiowej i powoli wchodzimy do góry, przechodzimy do siadu i rozluźnimy nogi przesuwając je raz złączone w kolanach na prawą stronę, raz na drugą stronę, w ten sposób. No, teraz możesz je wyluzować. Naprawdę daliśmy sobie w kość. <laughs> Teraz połóż się zupełnie na macie i przyciągnij ugiętą prawą nogę na siebie, następnie lewą i załóż prawą nogę na lewe udo. Za pomocą ręki możesz pomóc rozciągać, otwierać prawą nogę do boku. Jeżeli możesz, to złap się pod kolano i jeszcze bardziej przyciągnij nogi na siebie. Pamiętaj, by prawą ręką, prawym łokciem dokładnie otwierać swoje prawe kolano do boku. Super. I z wydechem możesz pogłębić tą pozycję. Odpręż się. Poczuj efekty wszystkiego, co dotychczas zrobiłeś. To już dwadzieścia minut naszego wspólnego czasu, czasu dla naszych bioder. Jeżeli jest to proste, to możesz nawet złapać się za kolano i przyciągnąć całkowicie nogi na siebie. Również w tej pozycji troszkę zostaniemy. Jest ona na pewno zdecydowanie bardziej przyjemna niż żaba, a da Ci również wspaniałe efekty. Zmień teraz stronę i załóż lewą nogę na prawą. Przyciągamy delikatnie do siebie, na siebie. Możesz też zauważyć, że na pewno któraś z Twoich stron jest bardziej rozciągnięta, a druga mniej. To jest normalne. Moja lewa strona jest dużo gorsza. I powoli czekamy, aż będzie coraz łatwiej nam w tej pozycji, a kiedy robi się łatwo, to przyciągaj mocniej na siebie. Super. Możliwe, że już słyszałeś ode mnie, że w biodrach tkwi bardzo wiele naszych emocji, stresów, więc otwieranie bioder działa terapeutycznie na nasz umysł. Możesz uśmiechnąć się nawet do siebie teraz podczas tego rozciągania.
Ok, wystarczy. Teraz rozluźnij i zegnij obydwie nogi. Przechodzimy do pozycji wesołego dziecka, łapiąc się za stopy od wewnętrznej strony. Teraz, jeśli możesz, to pokołysz się raz na prawą, a raz na lewą stronę. Ta pozycja również pomoże Ci rozmasować plecy. Jest wspaniała. Na, na początku tej praktyki kołysaliśmy małe dziecko, a teraz sami zamieniliśmy się w <laughs> wesołego bobasa. Ok, przytrzymaj na końcu delikatnie. Dociśnij mocniej na zewnątrz nogi. I ok, luz. Wydłuż ciało, mocno wyciągnij się. Na macie wydłuż stopy, wydłuż ręce. Weź głęboki wdech i powoli wejdź do góry. Super. Poczuj teraz, w jakiej kondycji są Twoje biodra po całej naszej praktyce. Możesz je dodatkowo rozluźnić, tak jak Ci wcześniej pokazywałam, poprzenosić raz z prawej, raz na lewą stronę lub rozłożyć na macie i potrzepotać nogami o matę. A teraz przytul je mocno do siebie i daj sobie cudownego, kochającego przytulaska. Bądź ze sobą. Podziękuj sobie za praktykę i ja dziękuję Ci, że byłeś ze mną, że poświęciłeś ten czas na praktykę jogi. Będę Ci wdzięczna za zostawienie komentarza, daj znać, jak się czujesz i oczywiście pamiętaj o subskrypcji, ponieważ będę dodawać na pewno więcej filmów. Dziękuję Ci i życzę Ci wspaniałego dnia. Namaste.